Witam miłośników motocykli WSK. Przedstawiam swój nowy nabytek. Jest to WSK 125, rocznik 71, ostatnia dwuramówka. Motocykl jest w dość kiepskawym stanie, ale w miarę kompletny. I w ciągu kilku miesięcy sądzę, że dam radę go odbudować. W kilku filmikach pokażę, co z nim zrobię. Na pewno w najbliższym czasie będzie czyszczony bak, ponieważ jest bardzo zardzewiały w środku. I to przede wszystkim będzie trzeba ogarnąć. Także do czyszczenia idzie gaźnik. Sprawdzałem już, iskra jest, więc będzie próba odpalenia silnika. Jeżeli serce zagada, cała rama, cała WSK zostanie rozebrana. Wszystko zostanie wypiaskowane, pomalowane i poskładane od nowa. Postaram się także odnowić chromy. Zobaczymy, jak to finansowo będzie wyglądało. I mam nadzieję, że na początku przyszłego sezonu WSK będzie już normalnie jeździła po polskich drogach. Pozdrawiam i do zobaczenia.